O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska. W tym podcaście znajdziesz praktyczne informacje o tym, jak skutecznie zadbać o swoje zdrowie. Naszymi gośćmi są profesjonaliści medyczni. Dzięki temu mamy dla Ciebie rzetelną pigułkę wiedzy o zdrowiu.
Myślę, że my za bardzo staramy się dorobić jakąś ideologię i historię do tego, jak się zmotywować. Wiadomo, że w momencie, kiedy otrzymujemy diagnozę, no to często jakby ten pacjent myśli sobie, jejku, no to teraz życie mi się zmieni, tak? I zanim będziemy tak myśleć, to zweryfikujmy, czy na pewno. Mówię często pacjentom, że z chorobą przewlekłą trzeba się zaprzyjaźnić, bo wtedy nie, jakby nie ma tej walki, jest działanie. Wniosek jest po jakimś czasie zawsze ten sam. No mądry Polak po szkodzie i warto byłoby do takiego etapu nie, nie doprowadzać. Nigdy nie ma takiej osoby, który ma, kto ma wyrównany w pełni nastrój. To są zawsze górki i dołki i trzeba dawać sobie na to przestrzeń. Będziemy chorować, to, to jest nieuniknione, ale to jest, różnimy się tylko w tym, jak będziemy reagować i z jakiej pomocy będziemy, jaką pomoc będziemy przyjmować, a jakiej nie.
Rozpoznanie przewlekłej choroby, takiej jak nadciśnienie tętnicze czy cukrzyca, wymaga od pacjenta zaangażowania i wprowadzenia zmian. Czasem zmiany te są dla nas trudne do utrzymania, wymagają poświęceń lub rezygnacji z dotychczasowych przyzwyczajeń. Jak utrzymać postawę zadaniową i znaleźć motywację do modyfikacji życia? Ja nazywam się Iwona Kania i o tym będę dziś rozmawiała z moim gościem, a jest nim pani Adrianna Sobol, psycholog, psychoonkolog i psychoterapeuta. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Porozmawiamy dzisiaj więcej o motywacji do leczenia choroby przewlekłej i zaczęłabym od wątku farmakoterapii, bo kiedy jako pacjent dowiadujemy się, że musimy przyjmować leki na stałe, na przykład do końca życia, pojawia się taka pokusa, a może by nie, a może bym coś wykombinował, żeby nie. Szukamy w internecie, pytamy koleżanek, kolegów.
Mhm.
Jak sobie radzić z takimi pokusami, z takimi myślami, żeby kontestować to, co powiedział nam lekarz?
<laughs> Trudne pytanie, <laughs> trudne pytanie na start, bo tak naprawdę wiele różnych em, postaw się za tym, za tym kryje. Jest kilka różnych wątków. Pierwsze to jest bardzo ważne, w jaki sposób została nam przekazana ta informacja. Na jakim też etapie życia, z jakimi to się też wiąże wyobrażeniami, ale także jakie mamy doświadczenia, jaki mamy sposób w ogóle myślenia o chorobie, I on jest często zależny od tego, jakie mamy doświadczenia z naszego życia prywatnego, no bo jeśli na przykład mamy w, w, jakby w takim wyobrażeniu naszego rodzica, dziadka, który tylko z taką, prawda, torebeczką leków ciągle chodził i ciągle mówił sobie, a nie, a nie wolno, a nie mogę, bo tu mam tabletkę, a tu muszę być przed jedzeniem, a tu muszę być po.
Mhm. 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 O.
No to, prawda, to się taka buduje taki rodzaj wyobrażenia, a, który niekoniecznie nam, prawda, służy.
O takim kagańcu jakby, który jest...
Tak, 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 tak. I e, tylko musimy też pamiętać o tym, że często mm, tą formułę często nadają sobie sami pacjenci, tak? Jakby, em, jakby sami sobie taką nakładają tą rolę chorego. Ja bardzo często obserwuję też takich pacjentów, którzy e, są ci pacjenci, którzy przyjmują taką postawę zadaniową, mówią, no okej, jest diagnoza, jest choroba, muszę to brać, to mi pomaga, to mnie, prawda, kontroluje moją diagnozę, e, moją chorobę i objawy, w związku z tym mogę robić to, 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 mogę żyć normalnie, mogę świetnie się bawić, pomimo, prawda, bycia chorym przewlekle, ale też oczywiście e, mogą być tacy pacjenci, którzy mówią, no tak, teraz to ja jestem chory, tak?
Mhm.
Teraz to ja jestem chory i to wcale nie zawsze wynika z samej sytuacji, że choroba jest tak trudna, tylko to, w jaki sposób my ją interpretujemy. No i tutaj akurat wkrada się pole dla terapeutów, dla psychologów na zasadzie, żeby trochę zweryfikować, um, jakie jakby temu towarzyszą wyobrażenia, um, jakie właśnie są różnego rodzaju błędne przekonania, mity i też, to co jest ważne, co ta funkcja w moim życiu tego chorego, który nic nie może, ma, ma mnie przed czym uchronić, bo to też czasem tak jest.
Mhm. Mhm.
Ale to już mówię o takiej pozycji bardzo skrajnej, tak jak są też skrajne postawy pacjentów, którzy uwielbiają być chorzy i choć ciężko nam się sobie to wyobrazić, ale naprawdę tacy pacjenci tak, to i to daje im takie poczucie dopieszczenia, opieki i tak dalej.
Zapisują się od lekarza do lekarza, tak.
Niemniej jednak patrząc tak bardzo klasycznie, <laughs> no wiadomo, że w momencie, kiedy otrzymujemy diagnozę, no to często jakby ten pacjent myśli sobie, jejku, no to teraz życie mi się zmieni, tak? I zanim będziemy tak myśleć, to zweryfikujmy, czy na pewno. I do tego jest potrzeba e, znalezienia jak najwięcej em, informacji na temat e, diagnozy, choroby, e, utrzymania jakby, prawda, e, jakby co jest potrzebne nam do lepszego funkcjonowania z chorobą w tle i pamiętania o tym, że choroba jest, nie chcę powiedzieć mm, tylko dodatkiem, bo to źle zabrzmi, ale że choroba jest tylko jedną z części naszego życia, a nie, a nie całym naszym życiem, tak?
W związku z tym tu rozpoczyna się pewna przygoda, yy, yy, przygoda o nazwie yy, długoterminowa współpraca z lekarzem, w którym mamy tak nawiązać sobie relacje i współpracę, w której zarówno pacjent musi jak najbardziej dostarczać lekarzowi informacji na temat tego, co jest mu potrze- co jest mu potrzebne, jak się czuje, czego potrzebuje do tego, żeby jeszcze lepiej funkcjonować z, z chorobą przewlekłą, ale też właśnie lekarz, który staje się takim przewodnikiem, osobą, która po, pomaga zarządzać, tak, na tyle diagnozą, aby utrzymać coś, co jest dla pacjenta najważniejsze, czyli normalność, jak najlepszą codzienność, jak najlepsze funkcjonowanie z chorobą przewlekłą, z pełną jakością życia.
Mhm.
I tak musi wyglądać ta rozmowa, w której mamy pokazywać pacjentowi, że w dzisiejszych czasach, dzięki dostępowi do nowoczesnych form terapeutycznych, może, ten pacjent naprawdę może żyć tak jak każda inna teoretycznie zdrowa osoba. I to jest ważne, dlatego że wielu mam takich pacjentów, którzy trafili no właśnie na taki rodzaj komunikacji na zasadzie, no jest pani chora, leczy się pani do końca życia.
Mhm.
Czy może pani, nie wiem, robić coś tam? Nie, nic nie można, przecież pani jest chora. I jakby pojawia się po prostu niepokazanie temu pacjentowi tych opcji, tych możliwości, ale do tego jest potrzebne ogromne tak naprawdę, e, znaczy nie ogromne, po prostu zaangażowanie, taka chęć po prostu współpracy, żeby ten pacjent naprawdę mógł jak najwięcej codziennie wyciągać z tego swojego życia.
Mhm. Mhm.
Jeśli tego nie dostanie, jeśli, bo to jest trochę właśnie kwestia zbudowania tej takiej postawy zadaniowej, w której jest akcja, jest reakcja, jest działanie, jest, prawda, odpowiedź na to działanie.
Mhm.
Jest problem, ale okej, no choroba długo, jakby taka choroba przewlekła to jest taki długodystansowy bieg z przeszkodami, a lekarze, specjaliści, inni pacjenci, psychoterapeuci, psycholodzy są po to, aby jak najlepiej pomóc temu pacjentowi, żeby on zobaczył, jak te przeszkody można pokonywać, omijać, prawda, jak sobie można z nimi, z nimi radzić.
Mhm.
I tu jest taka moja wielka prośba do, do pacjentów, żeby nie odpuszczali sami sobie, żeby nie rezygnowali z jakości swojego życia, tylko do tego, tak jak powiedziałam, to nie jest pstryk, to nie jest kwestia, a to ja może ucieknę od diagnozy i nie będę przyjmować tabletek.
Mhm. Mhm.
To jest najgłupsze rozwiązanie, jakie tylko możemy przyjąć, bo, bo przeważnie jakby temat diagnozy choroby przewlekłej po prostu prędzej czy później nas dopadnie.
I niestety konsekwencje, z jakimi będziemy musieli się mierzyć, będą znacząco trudniejsze, żeby nie powiedzieć śmiertelne, niż jak gdybyśmy od samego początku, już na wczesnym etapie wprowadzili jak najlepsze rozwiązania.
Mhm.
Ale do tego też potrzeba takiej postawy pacjenta, który pyta się, co mogę zrobić dla siebie więcej, bardziej, jestem gotowy do tego procesu, żeby, żeby żyło mi się po prostu lepiej.
Mhm. No właśnie, pojawia się ten wątek postawy, czyli taka postawa unikowa może być bardzo niebezpieczna, a ta postawa zadaniowa, jakie niesie plusy na samym początku i czy taka postawa może się przełożyć w dalszym działaniu na szybsze zdrowienie tak naprawdę?
Mhm. Mhm. Znaczy to zdecydowanie, czy postawa zadaniowa zawsze jakby y, y, charakteryzuje się tym, że pacjent jest przede wszystkim bardziej otwarty na działanie, na współdziałanie, lepiej współpracuje z lekarzem. I jest też to pacjent, który zadaje pytania.
Mhm.
To jest taki pacjent, który jest przygotowany, rozumie, co z czego wynika i po co to jest. I staje się tak naprawdę partnerem w, dla, dla lekarza, ale też takim w kontekście to jakby tego, tego, tego chorowania. Ja zresztą bardzo nie lubię, bo często pacjenci określają, och, um, walczę, tak, z jakąś chorobą, albo muszę tutaj w ogóle zwalczyć tą sytuację.
Mhm. To już tak na etapie języka nawet wchodzą w taki schemat.
Bardzo jest ważna semantyka, bo to nas też ustawia w pewnej, w pewnej takiej pozycji.
Mhm.
Um, I zawsze walka jest spalająca. I ja m- mówię często pacjentom, że z chorobą przewlekłą trzeba się zaprzyjaźnić, bo wtedy nie, jakby nie ma tej walki, jest działanie.
Mhm. Tak jak walka o związek. Często się mówi gdzieś w żartach, że ta walka to nie jest dobre słowo.
Tak, no to nie jest dobre słowo, bo jak tak mówię, wal- w walce zawsze jest jakiś wygrany, przegrany, jest mnóstwo jakby takiego, tak, takiego, takiego militarnego tego języka.
Mhm. Jest zbroja też, tak.
Moim zdaniem on tak emocjonalnie pacjentowi nie służy i potem właśnie jeśli pacjent tak walczy i ma do wzięcia tą kolejną tabletkę, to sobie mówi, a może teraz tak powalczę, że ja jej nie wezmę, tak? No nie jest to żadna walka, to jest, to jest właściwie e, tak, uderzanie w samego siebie, więc jest to po prostu e, głupie, po prostu.
Takie siłowanie się ze sobą nieco.
E, I, e, i naprawdę muszę powiedzieć, że e, pracując już tyle lat z pacjentami chorymi przewlekle, to, co pacjenci są w stanie sami sobie wymyślić, żeby czegoś nie wziąć, żeby od czegoś uciec, e, jest, no, znaczy to jest, zawsze mnie, zawsze mnie zaskakują, e, zawsze.
Mhm. Nieskończony arsenał pomysłów.
Tak, ale, ale jakby prawdą jest też, że wniosek jest po jakimś czasie zawsze ten sam.
Mhm.
No mądry Polak po szkodzie. I warto byłoby do takiego etapu nie, nie doprowadzać, <laughs> tak? Więc, więc na to bym zwróciła uwagę. Jasne, te postawy pacjentów wobec choroby, one się kształtują w zależności od naszych cech osobowości.
Ale ja też na samym początku, bo to też jest tak, jak jest diagnoza, pamiętajmy o tym, że to jest zawsze kryzys. To jest zawsze kryzys. I żeby też było jasne, ten kryzys też trzeba opłakać. To nie jest tak, że pojawia się diagnoza, a ktoś powie, o super, to teraz mi przyszło żyć z nadciśnieniem, albo o tak, teraz cukrzyca, co to dla mnie?
Super. Mhm.
Nie. To zawsze jest kryzys, który trzeba opłakać, wykrzyczeć, wyżalić się, znaleźć ujście na swoje emocje, no a potem ocieramy łzy i zastanawiamy się, no dobra, ale czego ja potrzebuję, tak, żeby jak najlepiej się leczyć, a w związku z tym zachować właśnie jak najlepszą jakość swojego, swojego życia.
Mhm.
Więc em, ja często zadaję pacjentom takie pytanie, co innego trudnego w swoim życiu mm, dana osoba przeszła i jakie sposoby radzenia były dla niej w tamtym czasie najlepsze.
Mhm.
No i rzeczywiście to oczywiście to nie chodzi o to, żeby ktoś miał taki sam kaliber, e, prawda, jaką jest choroba.
Mhm.
Niemniej jednak, e, niemniej jednak to jest taka sytuacja, w której mm, pacjenci e, e, jakby mogą sobie odpowiedzieć, aha, no to mi pomagało, tamto mi pomagało. Są też tacy, którzy powiedzą, wie pani co, ja byłem w wielu trudnych sytuacjach, ale nic mi nigdy nie pomogło.
Mhm.
To też jest pewien rodzaj wniosku, w jaki schemat wpadamy, w jaką jakby sytuację, em, która, która po prostu e, daje nam też wyciągnąć z tego wnioski, aby zbudować nową strategię radzenia sobie w kryzysie.
O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska.
No właśnie, za oknem nie za piękna aura. E, te miesiące jesienno-zimowe są uznawane za takie najtrudniejsze pod kątem nastroju, zaburzeń nastroju.
Mhm.
W jaki sposób dodać sobie trochę optymizmu, kiedy już jesteśmy w tej sytuacji, że chorujemy przewlekle, za oknem plucha, e, nie ma dostępu do słońca, nie ma tej naturalnej witaminy D. Co możemy zrobić?
Ja w ogóle jestem, y, ja nie lubię określenia pozytywne myślenie, bo co ono właściwie oznacza?
Mhm. Ono polaryzuje.
Znaczy, ja bym, znaczy, ja myślę sobie o tym, że to trochę jest tak, że niejednokrotnie pacjenci w obliczu diagnozy siedzą na kamieniu przysłowiowym, włączają mistrza zen i myślą sobie, myśl pozytywnie, myśl pozytywnie, ale to, ale co to, co to, co to, co to właściwie oznacza?
Pozytywne, negatywne, prawda? Mhm. Walczą wtedy.
Poza tego to jest też trochę takie warunkowanie tego, że jakby, jak będzie to, to ja wtedy się, nie wiem, będę leczył.
Mhm.
Jak będę się tak czuł, to się będę, prawda, um, tak i tak funkcjonował. To nie jest, to nie jest fajne. Ja myślę, że to, co każ- każdy z nas ma jakieś różnego rodzaju trudności, a choroba przewlekła wymaga po prostu jak najlepszego Oswojenia, zaadaptowania się do nowej sytuacji i trochę wykonywania różnych rzeczy ponad wszystko, mimo wszystko i pamiętanie o tym, że szczęście nigdy na nikogo z nas jakby nie spływa.
Mhm.
To jest znowu ciężka praca.
Mhm.
To jest podejmowanie pewnej decyzji, to jest wystawianie się na różnego rodzaju sytuacje, które mają dać nam pewien rodzaj właśnie tego szczęścia, radości, uśmiechu i nigdy nie ma takiej osoby, który ma, kto ma wyrównany w pełni nastrój. To są zawsze górki i dołki i trzeba dawać sobie na to przestrzeń, trzeba dawać sobie jakby na to taką, taką, taki rodzaj jakby możliwości.
Mhm. Mhm.
Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby nie interpretować choroby, bo to też trochę tak jest, że dlaczego uciekamy od leczenia? Dlatego, że wielu z nas interpretuje chorobę jako rodzaj słabości, porażki i bycia gorszym.
Mhm. Porażki. Mhm.
Wielu z pacjentów na przykład wstydzi się tej diagnozy, bo wyobraźmy sobie na przykład pacjenta z cukrzycą typu drugiego, który dodatkowo mierzy się z chorobą otyłościową, no i wszyscy dookoła, prawda, niego mówią, no to widzisz, gdybyś się więcej ruszał, gdybyś lepiej jadł, czyli wkrada się ten element oceny, który umówmy się, ale nikomu, nikomu nie sprzyja, bo nie ma już, zostawmy to, co było kiedyś, skupmy się na tym, jakby o jaką przyszłość e, walczymy, nie, nie walczymy, działamy, e, chcemy, <laughs> tak, po, po, po jaką sięgamy, tak, e, więc e, to jest ważne i jakby naprawdę pacjenci niejednokrotnie jakby traktują chorobę jako rodzaj takiego naznaczenia, słabości, smutku.
Mhm. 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 Walczymy. <laughs> Nie. Jakiej chcemy. <laughs> Budujemy. Mhm.
Często też wstydzą się poprosić o wsparcie psychologiczne, bo mówią, no a co mi pani chorobę mi pani zabierze.
Mhm. Mhm.
Nie, no choroby nie zabiorę, ale
Często u ludzi sukcesu, prawda?
to też, to też.
Jest taki problem w, w tym, że zawsze rządziłem, rządziłam, a teraz to ja idę po pomoc?
Ta, no, no to jest w ogóle wielka, e, niezwykle trudna <laughs> lekcja przyjmowania pomocy, a przyjąć, przyjąć pomoc możemy dopiero wtedy, kiedy o nią poprosimy, a większość z nas w ogóle tego nie potrafi robić.
No nie. <laughs> Mhm. Mhm.
I zapominamy o tym, że tak naprawdę przyznawanie się do różnych swoich słabości jest tak naprawdę największą siłą człowieka, bo nawet jeśli coś nam tam w życiu poszło nie tak, albo coś się wydarzyło takiego, że no niestety doprowadziło nas do, do na przykład otrzymania diagnozy choroby takiej cywilizacyjnej, okej, no to jakby znowu to jest ten moment, kiedy rozpoczynamy, rozpoczynamy działania, ale nie możemy zaklinać rzeczywistości. Nie możemy zaklinać rzeczywistości, nie możemy po prostu uciekać w taką, taki, taki, bo to jest taki mechanizm, który często pacjenci stosują.
Mhm.
A, dobra, tyle lat z tym żyłem, to jeszcze pożyję.
Pożyję.
Albo, prawda, później. Na przykład to jest bardzo też właśnie charakterystyczne u młodych pacjentów, którzy, na przykład taki młody mężczyzna i dostaje na rutynowych badaniach, było robione mu badanie ciśnienie, ciśnienia tętniczego.
Mhm.
I no, okazuje się, że ma nadciśnienie. I lekarz proponuje mu leki. On mówi, ja? Ja sportowiec, w ogóle jak to może być?
Nigdy w życiu.
Jak, jak ja dziewczynie powiem, że ja biorę jakieś leki, co ona sobie o mnie pomyśli?
<chuckles> Mhm. Mhm.
No moment, moment, moment. To przecież w ogóle nie jest o e, męskości, atrakcyjności. To jest choroba, która może rzeczywiście dotknąć każdego z nas i chyba największym w ogóle takim, ja bym się cieszyła, gdyby mój mężczyzna powiedział, wziął odpowiedzialność za swoje zdrowie i po prostu zaczął, zacząłby, zacząłby po prostu o siebie dbać.
Mhm.
To jest, to jest pewien rodzaj mądrości, to jest pewien rodzaj umie- dojrzałości, zabezpieczenia swojego zdrowia, ale też brania takich, takiej odpowiedzialności za moje dzieci, prawda, bliskich.
Mhm. Dojrzałości też, prawda?
To jest dojrzałość, tak? Jakby będziemy chorować, to, to jest nieuniknione, ale to jest, różnimy się tylko w tym, jak będziemy reagować i z jakiej pomocy będziemy, jaką pomoc będziemy przyjmować, a jakiej nie.
Mhm. No właśnie, a gdy się już pojawią te chwile zwątpienia, bo one są, tak jak pani mówiła, naturalne dla każdego człowieka i nigdy te, obrazowo mówiąc, słupki w naszym życiu nie są zawsze na sto procent, tak?
Mhm. Tak.
Em, przychodzą różne momenty. Kiedy obserwujemy ten, em, spadek nastroju czy brak motywacji, jak s-, jak siebie wspierać w takich momentach? Dać sobie tę przestrzeń w jaki sposób?
Znaczy, przede wszystkim to, co już powiedziałam wcześniej, to jest ludzkie, że w obliczu diagnozy mogą nas targać nami różnego rodzaju emocje, mogą, może być ten rodzaj takiego rozdrażnienia i jakiegoś smutku.
Mhm.
I znowu nie próbujmy tego uklepywać, dajmy na to przestrzeń.
Mhm.
Ja czasem radzę pacjentom, żeby sobie w takich gorszych dniach włączyli film typu Wyciskacz łez, żeby się móc wypłakać, żeby dać sobie taką, o, takie naturalne oczyszczenie, które świetnie, łzy fantastycznie regulują, regulują emocje i pamiętając o tym, że łzy to nie krwotok, naprawdę da się nad tym zapanować.
<chuckles> Mhm. Katarzis, tak.
Um, więc to jest jedna rzecz. Dwa, następnie być uczciwym wobec siebie i zastanowić się, co jakby, co mi przeszkadza, co mi utrudnia, w jakich obszarach, prawda, jakby jakie obszary sprawiają mi największy kłopot, co jest dla mnie największym wyzwaniem i znowu rozpisujemy to. Ja jestem w ogóle wielką fanką pisania, rozrysowywania sobie, bo wtedy to się staje takie namacalne i możliwe do zobaczenia, gdzie jest potrzeba wdrażania odpowiedniego działania.
Mhm.
Zaakceptowania również, że nie zawsze tylko my będziemy w stanie sami sobie pomóc, czasem potrzebujemy wsparcia wspomnianego już psychologa, psychoterapeuty, rodziny, lekarza.
Mhm.
Chodzi o to, żeby otworzyć się na to, żeby, żeby rzeczywiście to po, po tą pomoc sięgnąć. To wtedy daje nam tak naprawdę mm, największe pole, pole do działania.
No właśnie, a jak my możemy wspierać naszych bliskich w takich momentach, kiedy ta motywacja u nich spada? Czy w jaki sposób też mówić o wsparciu profesjonalnym? Bo ja akurat uważam, że wsparcie psychoterapeuty jest kluczowe w pewnych momentach życia i jest taką higieną życia, ale nadal jest to temat tabu, mam wrażenie.
Jak mówi, ale powiem pani, nasuwa mi się taka, taki, taka, taka myśl, taka, taki cytat, który często znany taki mówca, psycholog Jacek Walkiewicz opowiada a propos motywacji, bo to bardzo słynne hasło, to z którym często właśnie ludzie bardzo różni pro-, dzwonią, piszą, jak się zmotywować do tego, jak, prawda, lepiej robić to czy tamto.
Mhm.
No właśnie chodzi o tą motywację. I on, Jacek Walkiewicz, kiedyś w swoim wystąpieniu powiedział coś takiego, że jego dziadek, jak wstawał rano karmić kury, to nie zastanawiał się nad motywacją, tylko wstawał rano i karmił kury.
Mhm. Mhm. I karmił kury.
I myślę, że my za bardzo staramy się dorobić jakąś ideologię i historię do tego, jak się zmotywować. No, drodzy Państwo, czy nie ma lepszej motywacji niż to, że dzięki dobremu zaopiekowaniu, również farmakologicznemu, jesteśmy w stanie spełniać swoje marzenia, plany, rozwijać się zawodowo, zakładać rodzinę, być z tą rodziną, no, podróżować, nie wiem, żyć, cokolwiek. Czy jest coś, co wymaga większej motywacji? Bo ja na co dzień pracując też z pacjentami onkologicznymi, którzy oddaliby wszystko, aby móc tak naprawdę być kolejny dzień, kolejny tydzień, kolejny miesiąc ze swoimi bliskimi.
Bliskimi.
Więc jak mówimy o tej motywacji, to zastanówmy się nad tym, no, no tak na serio. Czy my naprawdę potrzebujemy tu jakiejś techniki? Nie, to jest trochę tak jak właśnie ten dziadek wstający rano, bo trzeba te kury po prostu nakarmić, tak jak my wstajemy rano i bierzemy tabletkę, która jest naszą codzienną dawką spokoju, która daje nam możliwość regulowania i jakby trzymania choroby w ryzach, która pozwala nam na to, żeby z tą chorobą żyć. Czy jest potrzeba czegoś więcej? I tu musimy znowu tak naprawdę zastanowić się nad tym, od czego my uciekamy, czego my nie chcemy zauważyć, gdzie się gubią nasze, nasze priorytety. I to też jest coś, co często dopiero w obliczu choroby przewlekłej ludzie mówią, jak bardzo im się te priorytety zmieniły. Że jak nagle zaczynają doceniać różne rzeczy, jak em, zaczynają je dostrzegać, pielęgnować, em, dopiero wtedy, kiedy coś stracą.
Mhm.
No to nie doprowadzajmy do takiej sytuacji.
No właśnie.
Nie, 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 naprawdę w życiu nie trzeba stracić, żeby zyskać.
Bardzo mądre podejście i myślę, że to przesłanie takie zdroworozsądkowe do motywacji, która w sumie jest decyzją, bo to jest decyzja o naszym życiu.
Tak. Jest decyzją. Jak jest decyzja i jest, jak, jak jest świadomość, tak, jakby po co to robię, to tu nie trzeba już nic więcej. To naprawdę oczywiście istnieje mnóstwo różnych e, oczywiście sposobów, tutaj aplikacje, książki, wszystko.
Technik, książek. <laughs>
No oczywiście można byłoby o tym się roztkliwiać naprawdę w nieskończoność, ale prawda jest taka, czym jest dla nas zdrowie? Czym jest dla nas zdrowie i na co to zdrowie możemy przełożyć? Jak mamy to zobrazowane, jak mamy to zwizualizowane, temat się kończy.
Nic więcej nie trzeba.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Podziel się tym podcastem z innymi. Może w ten sposób wydłużysz ich życie. Na stronie recepta na zdrowie kropka p l znajdziesz wiele rzetelnych informacji na temat chorób sercowo-naczyniowych, propozycje ćwiczeń, zdrowych przepisów kulinarnych i technik relaksacji, które ułatwią zdrowy styl życia. Pamiętaj, zdrowie jest tylko jedno. Warto o nie zadbać.